Cześć, tu Kamil, witajcie w 25 roku na grzybach. Mamy pierwszego borowika, drugiego, w oddali trzeci. Młodziutki. Mamy kolejnego borowika. 25 rok, weekend. Jestem w lesie. I mamy jeszcze trzeciego borowika. Będzie na sosik. Ładny. W lesie mokro. Tak, w koszyku trzy borowiki się znalazły. Mam kolejnego grzybka. Taki zjedzony mocno, ale ładny. Kolejne grzybki. Ładne. Pusto w lesie, mokro w lesie, ale grzybki są. Kolejny grzybek. Tutaj rodzina grzybków. Chyba wysyp się szykuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. Idę dalej, oglądajcie dalej film. Jak znajdę, pokażę. Ukrył się kolejny borowik. Zjedzony. Ze ślimakiem, z wkładką w środku. Mamy kolejnego grzybka. 8 czerwca. Ładnie wygląda. Nie zjedzony nawet za bardzo. Pierwsze kurki w tym roku. Sosik będzie. To są kurki, kurze nogi? Napiszcie w komentarzu.
Resztę zakryjemy. Niech rosną. Kolejne dwa grzybki wpadły w moje szpony. To jeszcze taki malutki, ale tego malutkiego tu już zostawię. Tutaj jeden. Ach, nie chce wyjść. Piękny. 10-centymetrowy taki. Tutaj mamy bliźniaka kolejnego. Piękny, prawda? Napiszcie w komentarzu, czy podoba się Wam dzisiaj mój film. A któż to się chowa pośród liści? Piękny. Na tą chwilę mam tyle grzybków. Jakiś jest maślaczek, kurki oraz borowiki. Piękny kawaler pośród brzus, gałązek. Zjedzony. Jak myślicie, to ceglastopory usiatkowany? Napiszcie w komentarzu. Muchomory też się trafiają, jak widać. Na mchu. Nie zbieramy takich grzybów. Wypad do lasu uznaję za bardzo udany, jak na pierwszy raz. Jak widać, nazbierałem borowików kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt. Myślę, że jak na 8 czerwca lubelskie, 25 rok, to jest bardzo dobry wynik. Jest w lesie bardzo mokro, zielono, ptaki śpiewają, także oglądajcie moje kolejne filmy z leśnych podróży i zostawcie coś po sobie. Trzymajcie się ciepło. Darz bór, darz grzyb.